Siemanko, widzowie, w tym odcinku wam pokażę, jak szybko zdobywać skiny w Stumble Guys, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem, jak już też zakręcę na sam początek. W ogóle fajna oferta. Epicki spinek. Zobaczymy, co wypadnie. Pewnie jak zawsze jakiś duplikat, bo już mam mega dużo skinów. Ostatnio jakiś nowy skin wypadł, to chyba 2 miesiące, nie no, wcześniej tak, nie wiem, ale naprawdę tak, nie, 21 grudnia mi wypadł. Chyba ostatni skin. Był to ten złoty kapitan, coś specjalnego. I dobra, ja już wam mówię, widzowie, jak szybko zdobywać skiny. Bez grania najpierw wam powiem i bez wydawania pieniędzy. No to możecie codziennie wchodzić do Stumble Guysa i po prostu są tam darmowe spiny. Jest codziennie darmowy spin. Możecie nam dropnąć gemy, żetony i skórkę. Największa szansa jest na gemy, potem jest na żetony, a potem na skórkę. Więc będziecie mieli gemy, a za gemy można też kupić spiny. Potem a za tokeny, jakby, ja to mówię tokenem, no to, czyli żetony, możemy kupić epicką skórkę, czyli już lepiej, i zwykłą jakąś skórkę. Da się legendę wydropić. Ja raz wydropiłem legendę Doktor Ega legendarnego. No to chodzi. No na tym koncie. I po prostu, no to się poleca. Druga rzecz, no to wbijanie karnetu, ale to już jest, trzeba grać. No też. I kolejna opcja to jest wydawanie pieniędzy na jakieś oferty. No więc oferty jakieś, nie z gemami, ale można być na przykład 5 rzadkich spinów za 2,99 była taka oferta, chyba nadal czasem się pojawia. Druga oferta to jest 3 epickie spiny za 5,99. Takie oferty. Ja kupiłem to za rzadko i wydropiłem tam legendę. Więc to się w ogóle opłaca. I no, to tyle sposobów, które ja znam. I ja wam, widzowie, tutaj jeszcze puszczę gameplay. Ja się, widzowie, z wami żegnam. Trzymajcie się i pa!